No dobrze, witam, jestem, no, jestem ponownie, tak. Tutaj użyjemy tego czaru. Jak coś to, to nagrywam od razu po tamtym odcinku, także jest teraz godzina, która? trzydzieści pięć minut po północy właśnie.
Znakomicie. Carpe Retractum możesz też używać do przestawiania dźwigni. Znajdź jakąś na ścianie i rzuć czar.
Ja myślę, że jeszcze ten, wam powiem, że jak, jakaś, jak jakaś postać, jak będzie jakiś dialog, jakikolwiek, to myślę, że nie będę mówił i trochę będę zaczekam, aż skończy, gdyż ten, gdyż nie chcę po prostu jego zagłuszać, albo żeby on mnie zagłuszał. Ustawienia są chyba dobre. Jak coś to cicho jeszcze mówię, także ym, wiem, że może być trochę cich, ciszej niż powinno być.
Teraz wskocz na płytę, by wzbić się w powietrze. Pamiętaj, najpierw rzuć na płytę czar Spongifus, by stała się elastyczna.
O właśnie, takie coś. Tutaj musimy wskoczyć.
Carpe Retractum służy też do przyciągania przedmiotów. Znajdź coś, co możesz zaczarować, a potem wejdź na to.
Dosyć nisko skacze. No. Chyba wszyscy tak skakali dosyć. Ja się chyba pomyliłem i w poprzednim odcinku powiedziałem, że tylko Hermiona tak nisko skacze, co było błędem. Także sorry, przepraszam. O, mamy już jedną tarczę. To możemy ten i z tego fasolki wylecą. Z tej zbroi.
Możesz przeskakiwać takie dziury, Ron. Przytrzymaj strzałkę w górę, by podbiec do krawędzi, a gdy będziesz przy niej, naciśnij prawy przycisk myszy, by skoczyć, cały czas trzymając strzałkę.
No dobra, dobra, to każdy by chyba wiedział. O właśnie. Tam jakbyśmy spadli, to byśmy chyba od początku zaczynali. Tu mamy jeszcze jedną zbroję, tak w ogóle. No już mamy pięćdziesiąt, właśnie, fajnie. Wszystko spoko. Tutaj mamy jeszcze jedną. A nie, tu jest przejście. I w sumie one konieczne było. Bo tak to byśmy nie przeszli.
Cudownie.
Chociaż... Aha, nie, bo możemy przejść i tam jest skrzynia właśnie, także nie. Nie będziemy jej otwierać, bo jeszcze coś wypadnie. Także dobrze. No, zamek jakiś. O, karta i fasolki, super. Sprawdźmy sobie, co to jest. O, to już jest z innego. Karty sławnych wampirów.
Sir Herbert Verni, tysiąc
Jak tam ktoś chce, to w komentarzu mi może, możecie napisać, czy, czy słuchać tego, czy nie. Ale podejrzewam, że nawet nie będziecie chcieli, gdyż nawet mi się tego nie chce słuchać. A w drugie tych kart jest yy, no bardzo dużo, żeby nie przeklnąć.
Carpe Retractum może też być używane na niektórych linach.
Także no.
Sam spróbuj.
Tak, to jest taki jeden z przeciwników. Na razie nas nie zaatakują, ale chyba zaraz, jak dobrze pamiętam.
Carpe retractum! Carpe retractum!
Jak będą czary wypowiadać, to też nie będę, myślę, że też nie będę mówił.
A!
Gdyż jakbym mówił głośniej, to nawet na maksymalnych ustawieniach bym mógł mówić, ale jak już mówiłem, nie chce mi się po prostu gadać nawet, także... Znaczy no nie tyle, co nie chce mi się gadać, tyle, co nie chce mi się wrzeszczeć do mikrofonu po prostu. To możemy ominąć w sumie, ale tam będą już przeciwnicy. Także sobie zapiszmy.
Profesorze Lupin, ta rzecz nie wygląda zbyt przyjaźnie.
To topek może rzucić eksplodującą czarodziejską petardą. Zaklęcia mogą być w tej sytuacji nieprzydatne. Staraj się unikać petard znajdujących się w powietrzu. Ale kiedy spadną na ziemię, możesz je zbierać. Uważaj jednak, jeśli się nie pośpieszysz, wybuchną.
Mhm, ta, super. I tak, właśnie.
Do dzieła, Ron. Spróbuj podnieść czarodziejską petardę i rzucić nią z powrotem w topka. Doskonale, Ron.
No.
Teraz sprawdzimy, czego się nauczyłeś.
O, a!
Oni po jednym hicie giną, także wystarczy na przykład trafić tu, a nie, dobra.
Sprawdzimy?
I można by było jednym hitem zabić ich obydwóch.
Znakomicie, Ron.
Świetnie! Dyniowe paszteciki są warte dużo więcej niż fasolki.
No, fasolki na pewno możemy wymieniać. Dynie nie pamiętam szczerze. Żaby chyba tylko życie odradzały, także ten...
A! Ho! O!
O i właśnie. No, także to. Potem oczywiście jeszcze będzie taka misja dla Hermiony i dla Harry'ego chyba też taka była, ale większość czasu będą chodzić ze sobą. Bo chyba cały czas się chyba tylko Harrym Potterem szło i oni za nami szli, a tak to tylko teraz sterujemy tym innymi, ale nie pamiętam szczerze mówiąc, gdyż ja tą grę przeszłem chyba raz sobie tam do połowy doszłem, jak byłem mały, a drugi raz ją doszłem, przeszłem ją chyba z rok temu, czy coś. Max dwa, także niezbyt długo czasu od tego minęło.
Alohomora!
Boże, jakie słownictwo ja mam teraz, wybaczcie, ale no cóż.
Pongiwu. Och nie, mam nadzieję, że ten dźwięk to nie to, co myślę.
Tak, to są takie, powiedziałbym, że harpie, ale to nie są harpie.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
O, już nie ży... No dobra.
Rictusempra! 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 Alohomora!
Dobra, tu...
Ojeju! Kociołkowy piegusek!
Mhm.
Dam głowę, że w sklepie Freda i George'a będzie wart dużo więcej niż fasolki.
Tu mieliśmy właśnie żabę, tutaj mamy ten kociołek. Tu mamy zbroję.
Depulso! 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 Depulso!
O, tutaj mam drugą tarczę. My nie musimy ich wszystkich zebrać, żeby to przejść, ale będziemy sobie je zbierać, gdyż potem no to będzie takie w sumie dosyć istotne, ale e, sami zobaczycie zresztą. No.
Alohomora! Hmm, Carpe Retractum! Złe przeczucie.
Tak, tutaj jest jeszcze coś takiego, że się poruszają. O, dobra, teraz. Aj, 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 co to... What the fuck w ogóle? Zapomniałem, że prawym się anuluje ten i tak dziwnie to <laughs> dosyć poszło.
Carpe Retractum!
Aha, bo myślałem, że on spadnie, a można się trzymać, to dobra. Spoko w takim razie.
Carpe Retractum!
Mhm. Także dobra.
Carpe Retractum!
Ja się tą grę jeszcze powiem, że będę się starał jak najszybciej wykonywać. Jak, jak, Boże, jak, jak, jakie słownictwo w ogóle, no.
Carpe Retractum!
E, chodzi mi o to, że będę się starał ją przejść jak najszybciej. Jak najszybciej pokonywać te różne poziomy. Ale i tak nie wiem, ile mi to zajmie.
Carpe Retractum!
Gierka jest dosyć prosta, także odcinków nie powinno być z pięćdziesiąt. Myślę, że dużo, dużo mniej, nie wiem. No nie wiadomo ile, bo nie wiem, ile to też poziomów miało. Bo na sto procent też nie będziemy wszystkiego robić. To akurat jest bardzo łatwo i po drodze się to robi. Także to sobie zrobimy, ale in, inne myślę, że sobie odpuścimy.
Depulso! Depulso!
Już? Dobra.
Carpe Retractum! O!
No, tutaj byśmy spadli.
Depulso! Depulso!
A i... O dobra, już myślałem, że jedno spadnie.
Carpe Retractum!
A nie wiem w sumie, czy mogą spaść tak naprawdę, bo nie wiem, czy mi się to zdarzyło kiedyś. Ale lepiej nie sprawdzać.
Alohomora!
O, tutaj będzie kolejny przeciwnik. Zobaczycie sobie.
E, profesorze?
To ognisty krab, Ron. Uważaj, potrafi strzelać ogniem z... Hmm, odwłoka. Rzuć Rictusempra, żeby go przewrócić. Jak trzeba, rzuć czar jeszcze raz, żeby wpędzić kraba w pułapkę.
O, takie coś.
O! O! A!
I takie coś.
Rictusempra! Rictusempra!
Proszę, niech to będzie już wyjście!
No, nie widać go, zniknął, fajnie. Ten. Ja na niego skoczyłem, gdyż... O, tam mamy kolejnego. Ale tak, ja na niego skoczyłem, gdyż za niektóre potwory, nie wiem czy wszystkie, czy coś tam, znaczy no wszystkie już udowodniło się właśnie, że nie, ale jak na niektóre jak skoczymy po obezwładnięciu, obezwładnieniu, e, to dostaniemy fasolki albo coś. Także idźmy do przodu. Tutaj chyba dwóch będzie. O właśnie.
Rictusempra! Rictusempra!
To najpierw tego.
Rictusempra! Rictusempra!
Dobra, teraz ty.
Rictusempra! Rictusempra!
Ta gra nie ma nawet poziomu trudności, chyba zauważyliście. Dlatego ona jest dosyć łatwa. E, szczerze mówiąc, to tutaj nawet mm, jak się postarać, to w ogóle nie da się zginąć. Tak szczerze mówiąc. Ale mnie to wali, żeby nie ginąć. Ja to, ja tylko chcę to po prostu szybko przejść, pokazać wam jak najwięcej i tak dalej. Tarczę już myślę, że sobie zbierzemy, no. Mógłbym ją w sumie opierdolić i... Sorry za przekleństwo. Oczywiście i ten. Mógłbym sobie pójść dalej, ale myślę, że już sobie ją zbierzemy. Chociaż w sumie to bez sensu z leksza, gdyż po co mamy je zbierać teraz, jak potem i tak będziemy je omijać, no nie? Czyli z leksza bez, sen-, bez sens, no ale trudno. Aha, i jeszcze sorry za takie moje jakby takie mlaszczenie czy coś. Takie coś. E, gdyż ja sobie jeszcze czułość mikrofonu zwiększyłem, bo naprawdę cicho mówię. Już wam to mówiłem zresztą, sorry, że się powtarzam. I po prostu to słychać, jakbym właśnie tak mlaskał albo coś odpieprzał, nie wiem w sumie jak to nazwać. Ale tak naprawdę to coś takiego nie robię, tylko to tak słychać. No także sorry. W późniejszych odcinkach tego nie powinno być, ale już wspominałem powody, także już nie będę kolejny raz tego robił. Postaram się to też mniej robić, ale to taki nawyk, nawyk jakby. Także no nie wiem jak to z tym będzie. No już mamy pięć tarcz właśnie. Także spoko. Już nagrywamy z jedenaście minut, jak patrzałem. A niedługo koniec był. Znaczy, czekajcie, w sumie ile z ich? Eee, liczba tajemnic. Nie, to, to jeszcze trochę, jeszcze trochę w sumie powinien ten poziom trwać. O, prawie trafił. No ale cóż.
Hmm. Czekajcie, tutaj sobie przejdziemy. Zobaczę, jakby tam przejść, bo nie orientuję się za bardzo, ale to jakoś to sprawdzimy. Wskoczmy na górę najpierw. O, tutaj jest właśnie przycisk, także spoko. Tam mamy jeszcze jedną tarczę. Tak, filmików w tej grze się chyba nie dało przewijać, ale nie pamiętam dokładnie. Chyba fasolek nam nie, fasolki nam nie wyskoczyły, ale nie wiem. Ile już ich mamy właściwie? sto trzynaście, także spoko. He, to zgaduję, że tu po prostu przeskoczymy. O, no właśnie. Także spoko. Hmm. A stąd to wygląda dalej niż tam, a stamtąd to wygląda bliżej jakby. No ale cóż, taka iluzja jakby. No, wczytywanie już, no. Ale to jeszcze nie koniec poziomu. Nie, to jeszcze nie jest koniec. O, o, o. Mhm, fajnie to się pokazało.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Tak. Cza- jeszcze tak wspomnę, że czarów nie jest zbyt, zbyt dużo oczywiście. Mm, znaczy, w następnych częściach tej gry jest ich troszkę więcej. Nie wiem, czy jeszcze pokażę inne części, gdyż tą chciałem tak nagrać, bo se chciałem. Gdyż jest dosyć fajna, ale nie wiem, jak to ten. Hmm. Z leksza to bez sensu, gdyż ten. Sprawdzimy jeszcze obrazy. To wyglądało, jakby się miało wysunąć, ale... Ale cóż. Nie tak nie przeskoczymy.